Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Ono było na początku u Boga. Wszystko przez nie się stało, a bez niego nic się nie stało z tego, co się stało. W nim było życie, a życie było światłością ludzi, a światłość w ciemności świeci i ciemność jej nie ogarnęła. Pojawił się człowiek posłany przez Boga, Jan było mu na imię. Przyszedł on na świadectwo, aby zaświadczyć o światłości, by wszyscy uwierzyli przez niego. Nie był on światłością, lecz został posłany, aby zaświadczyć o światłości. Była światłość prawdziwa, która oświeca każdego człowieka, gdy na świat przychodzi. Na świecie było Słowo, a świat stał się przez nie, lecz świat go nie poznał. Przyszło do swojej własności, a swoi go nie przyjęli. Wszystkim tym jednak, którzy je przyjęli, dało moc, aby się stali dziećmi Bożymi. Tym, którzy wierzą w imię Jego, którzy ani z krwi, ani z żądzy ciała, ani z woli męża, ale z Boga się narodzili. A Słowo stało się ciałem i zamieszkało wśród nas. I oglądaliśmy Jego chwałę, chwałę, jaką jednorodzony otrzymuje od Ojca, pełen łaski i prawdy. Jan daje o nim świadectwo i głośno woła w słowach: Ten był, o którym powiedziałem, ten, który po mnie idzie, przewyższył mnie godnością, gdyż był wcześniej ode mnie. Z Jego pełności wszyscyśmy otrzymali łaskę po łasce. Podczas gdy prawo zostało dane za pośrednictwem Mojżesza, łaska i prawda przyszły przez Jezusa Chrystusa. Boga nikt nigdy nie widział. Ten jednorodzony Bóg, który jest w łonie Ojca, o nim pouczył. Oto słowo Pańskie. Z jednej strony dobrze znamy prolog świętego Jana, a z drugiej strony zawsze, gdy go czytamy, to jest on taki tajemniczy. I chciałbym rozpocząć od tego, że ten prolog to jest opis narodzin Pana Jezusa. Tylko według świętego Jana. Gdybyśmy mieli tylko opis świętego Jana, jak to się wszystko wydarzyło, gdyby tylko ten opis został, gdzieś inne zginęły, to byśmy nie mieli żłóbka, byśmy nie mieli stajenki pasterzy, tylko słowo, które stało się ciałem. Oczywiście nie tylko, tylko chodzi o świadomość tego, co się wydarzyło, bo Jan opisał to w ten sposób.
A jednocześnie, ponieważ Ewangelia Jana jest najstarsza, to wiemy, że święty Jan znał inne opisy, które już były i je uzupełnił. Pokazał to samo w zupełnie inny sposób. Boże Narodzenie już pokazane oczami pierwszej teologii, którą uczniowie, pierwszy Kościół budują, rozumiejąc, wyjaśniając sobie, rozumiejąc też pod natchnieniem Ducha, co tu się wydarzyło, na czym to polega, że Bóg stał się człowiekiem, że Bóg jest między nami, że jest zrodzony. To wszystko Jan próbuje jakoś wyjaśnić, zaraz troszeczkę tego dotkniemy. Natomiast chciałbym, żebyśmy na początku zobaczyli bogactwo tego, że jesteśmy inni. To jest wielkie bogactwo, że każdy z nas jest inny, że każda Ewangelia jest trochę inaczej napisana, bo innymi oczami, z tego samego ducha, a innymi oczami. I przez to, że autorzy Ewangelii są z różnych kultur, różnie myślący, przez różne doświadczenia przeszli, to ma to inny kształt. Wygląda inaczej. Ale to uszanowanie różnorodności nie tylko na zasadzie, no dobra, niech będzie ta różnorodność, skoro musi być, tylko zobaczenie dobra w różnorodności. To jest, o to Bogu chodzi, dlatego stwarza nas, każdego z nas innym. I Jan nie pisze w Ewangelii w taki sposób, chociaż są różne opisy, to ja wam pokażę właściwy. Albo przyjmijcie to, co ja mówię, bo to jest, bo ja byłem świadkiem i ja to wiem z pierwszej ręki. Tylko daje swój początek. Nie komentując innych, daje swój. Ile by się w życiu zmieniło, gdybyśmy nie komentowali innych, tylko pisali swoją Ewangelię. Tworzyli Ewangelię. Po prostu żyli Chrystusem, ciesząc się, że jest bogactwo różnych osób. Ile by się zmieniło? Aż może nie musielibyśmy rekolekcji robić co roku, bo wszystko byłoby takie proste, byłoby w świetle. Tymczasem nasza Ewangelia rzadko jest po prostu naszym opisem.
Jest, bo tamten tak, to nie, to ja mówię tak, a tamten tak, coś tam gdzieś, no to nie, nie, to ja mówię, że to było tak. I to jest gdzieś nasza Ewangelia. Negowanie, negowanie. I dopiero wtedy może gdzieś z tego Pan Jezus by się urodził. Także to kładę na serce, patrząc na prolog, z tego powodu, że Jan ma odwagę zrobić coś zupełnie inaczej, pod natchnieniem i rozpoznajemy to jako Boże. A teraz w tym, co on mówi, pokazuje, że Pan Jezus jest Stwórcą, że jest wszystkim, że od Niego wszystko bierze początek. Jan go ogłasza, święty Jan Chrzciciel, a jednocześnie Jezus, Słowo, był wcześniej od Niego. Więc pokazuje całą teologię, żeby dokładnie rozumieć, że ten, który się narodził, jest poza czasem, że Jezus był przy stworzeniu świata. To nie jest tak, że narodził się i od tego momentu się stało. Tylko przez narodzenie stał się człowiekiem. Tę zmianę w Bogu, my często myślimy o niezmienności Boga, bo Bóg w sobie jest niezmienny. Na ziemi zmieniło się. Zmieniło się to, że był Bogiem niedotykalnym, dalekim i stał się człowiekiem. I nie odstał się człowiekiem. Pozostał człowiekiem. Jezus jest Bogiem i stał się człowiekiem. Ta bliskość Boga pozostaje między nami. Królestwo Boże jest pośród was. Tam, gdzie dwaj albo trzej modlą się w imię moje, ja jestem pośród nich. My sobie to mówimy często z takim mrugnięciem okiem, nie? To, że Bóg jest tam pomiędzy nami. Załóżmy. Ewentualnie jeszcze w kaplicy to jest. Też różnie na to patrzymy. Nie, że podważamy, tylko sama ta świadomość, to jest zupełnie jakiś inny temat, nie chcę mieć dygresji takich. Natomiast patrzenie na obecność Boga pośród nas, że my Go nosimy, że my Go mamy dotykać i możemy dotykać i stał się dla nas Bogiem bliskim, dotykalnym, tak jak braliśmy dzieciątko do rąk, tak właśnie samego Boga możemy pieścić w swoich rękach.
Taki się stał Pan Jezus dla nas, że dotyka, żeby uzdrowić, że kładzie swoje ręce na naszą głowę, na nasze oczy, że daje się przytulić, współodczuwać, patrzeć na swoje rany. On nam na to wszystko pozwala, bo stał się człowiekiem. Wcześniej tak nie było. Żydzi nie znają takiego Boga. Boga, który jest tak blisko. Jest Bóg, którego nikt nigdy nie oglądał. Mojżesz, który mógł wejść na górę, to nie jest, że oglądał Boga. W krzaku gorejącym objawiał się w różny sposób. My natomiast jesteśmy przy tym, który jest w pełni Bogiem, przy Jezusie. I możemy Go nie tyle oglądać, nie tyle słuchać, nie tyle współodczuwać, co jeszcze mieć Go w sobie. Mieć Go w sobie. Gdzie, jak mówi prorok, święty Jan zapowiadał światło, ale nie był światłością. A o nas mówi Pan Jezus, że jesteśmy światłością. O tyle, o ile On jest w nas. Jak bardzo w nas jest, tak bardzo oświecamy drogę drugiemu człowiekowi. I to tak wygląda, jakbyśmy to my robili. Tymczasem to Jezus w nas oświetla drogę. On jest tą światłością, która świeci w ciemności, ale jest w nas. I prawdą jest, że jesteśmy światłością świata. Ta jedność, do której to Jezus doprowadza, możemy mówić, jestem niegodny i bardzo dobrze, bo nie jestem godny i nie będę. Ale to Jezus zrobił, On stał się człowiekiem dla nas. On stał się chlebem dla nas. On tak zrobił, że jest w naszym sercu. I że i On powiedział, że jesteśmy światłem świata. Ale On jest prawdziwą światłością i nie ma innej światłości. A tylko w Nim możemy być blaskiem na ziemi, ale możemy być też ciemnością na ziemi. Ciemnością w habitach, ciemnością we wspólnotach. Możemy. Jeżeli nie będzie w nas Jezusa, będą w nas tylko przykazania, tylko prawo. Prolog się kończy tymi słowami, że za Mojżesza było prawo, podczas gdy prawo zostało dane za pośrednictwem Mojżesza. Łaska i prawda przyszły przez Jezusa Chrystusa. Z jednej strony nie zniszczył prawa Pan Jezus, ale je wypełnił. Wypełnienie oznacza zmianę Dobrze, Jezus chce, żeby tego słowa nie było, nie zmianę, tylko sprawienie, że coś nie istnieje, bo jest wypełnione. Tak jak morze zaleje jakąś górę i tej góry nie widzimy. Ona jest. To prawo jest. Ale ma być tak obfita miłość Boża, że się w tym wypełnia, że skali już nie ma, żeby coś zmierzyć. Nie ma, a do prawa potrzebna jest skala, żeby móc prawo ocenić. W momencie, kiedy wracamy do tego czasu, do Mojżesza, kiedy myślimy prawem, a nie łaską, nie miłością, nie myślimy miłosierdziem, tylko prawem, to wracamy do tego, co było przed Jezusem. A On stał się dla nas człowiekiem, przyszedł na świat, a swoi Go nie przyjęli. Przecież ci swoi, którzy Go nie przyjęli, to nie jest ten Pan, co teraz muzykę puszcza, tylko my. To jesteśmy my. Łatwo by było powiedzieć tak, my dzisiaj będziemy w nocy na mszy świętej, to my jesteśmy swoi, którzy przyjęliśmy Pana Jezusa, a ci, co tam będą głośno, no to oni nie przyjęli. Tak nie jest. To jest zupełnie wypaczone jakieś patrzenie na świat. Pierwszymi, którzy nie przyjęli Pana Jezusa, pierwszymi, którzy wszystko wiedzieli i ich nie było, są apostołowie. Pierwszym, który zdradził Jezusa, jest apostoł. Pierwszym, który się zaparł Jezusa, jest apostoł. Nie ma innej prawdy objawionej. I swoi, którzy Go nie przyjęli, czyli dalej żyjemy prawem, nie myślimy miłosierdziem. O drugiej siostrze, o drugim bracie, o osobie, z którą jestem, nie myślę miłosierdziem. Może mówię, modlę się o miłosierdzie, ale tu chodzi o nawrócenie naszego serca. Abym pierwsze co o kimś, na kogoś patrzę, o kimś mówię, to jest w mojej głowie miłosierdzie. Wystarczy, że popatrzymy gdzieś na coś, jakąś wiadomości w telewizji, coś tam, coś tu. I pierwsze, co się włącza w nas, tacy to do nieba nie pójdą. Nie, to niemożliwe. Jest niemożliwe. A jeśli by poszli, to co ja tam będę robił? Jak my się tam moglibyśmy spotkać? Ile mamy w naszym zestawie osób, którzy się według naszego prawa w niebie nie mieszczą? To nie jest głoszenie miłosierdzia. Nawrócenie do miłosierdzia jest, że każdy z nas ma być w niebie.
Bo Jezus wypełnił prawo. I na to, co powiedziałem, od razu się nam włącza prawny system, a ci, a ci, a przecież, a to, a tamto. Najpierw sercem nawrócone. Ojcze, przebacz im, bo nie rozumieją, co czynią. Przebacz każdemu, bez wyjątku. I to jest droga, w którą Bóg nas zaprasza. Opisuje to Jan zupełnie innymi słowami. To, że Jezus, Bóg wydał się, oddał wszystko, aby zbawić każdego człowieka. Oddał życie za każdego człowieka. Jeżeli gdzieś mowa jest o tym, że ktoś nie będzie zbawiony, na nieszczęście mówią to osoby w sutannach, w habitach. W pierwszej kolejności. Tak jakby Jezus nie miał tej mocy, mocy miłosierdzia. Jemu to trzeba zostawić, a nasze zadanie jest, aby codziennie nawracać się do miłosierdzia, do tego, żeby, jak mówi święty Jan, żyć łaską i prawdą, a nie prawem, które zostało wypełnione w Chrystusie. Amen.